Warren Edward Buffett, ikona inwestowania, filantrop i człowiek o niezwykłej skromności. Jego historia to podróż od skromnych początków do stania się jednym z najbogatszych i najbardziej szanowanych ludzi na świecie. Poznajmy część historii jednego z najbogatszych ludzi świata. Urodzony trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Omaha w stanie Nebraska. Wyrocznia z Omaha, bo tak go nazywają. Już od najmłodszych lat przejawiał zainteresowania biznesem. Jego pasja do inwestowania zaczęła się już w wieku jedenastu lat, gdy kupił swoje pierwsze akcje. Warren kontynuował swoją edukację na University of Nebraska, a następnie na Columbia Business School, gdzie studiował pod okiem legendarnego inwestora Benjamina Grahama. To tam zrozumiał, że inwestowanie w wartość będzie kluczem do jego przyszłego sukcesu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Warren przejął kontrolę nad Berkshire Hathaway, wówczas upadającą firmą tekstylną. Przez lata przekształcił ją w konglomerat inwestycyjny, który dziś posiada udziały w niektórych z najbardziej dochodowych firm na świecie. Pomimo swojego ogromnego bogactwa, Warren pozostaje przykładem skromności i prostoty. Mieszka w tym samym domu w Omaha, który kupił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Prowadzi skromne życie i unika przepychu. Warren Buffett nieustannie dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem. Jego listy do akcjonariuszy Berkshire Hathaway są czytane i cenione przez inwestorów na całym świecie. Jego rady są proste, ale skuteczne. Inwestuj w to, co znasz, bądź cierpliwy i zawsze zachowuj uczciwość. Warren Buffett to nie tylko genialny inwestor, ale także człowiek o wielkim sercu i niesamowitej skromności. Jego życie i kariera są dowodem na to, że można osiągnąć sukces, pozostając wiernym swoim wartościom i zasadom. Jego historia inspiruje miliony ludzi na całym świecie. A jeżeli Tobie podobał się film, zostaw serduszko, a ja zapraszam Cię na moje inne kanały.